Zobaczcie, udało mi się dzisiaj nazbierać żywokost. Nie wiem, kto z Was zna taką roślinkę. Ci, co znają, to znają. Spróbuję Wam pokazać kwiaty, liście. Jest ona dosyć duża. Myślę, że ma około metra długości. Jest taka charakterystyczna, rośnie w podmokłych terenach blisko rzek i w rowach. Natomiast nas interesuje korzeń. Jest on dosyć kruchy, łatwo się łamie i do tego zawiera taką substancję kleistą, uzupełnia nam kolagen w stawach. Więc zaczynam. Gdzie mamy umyty, czyściutki żywokost, korzeń żywokostu przygotowany do pokrojenia i wrzucenia na tłuszcz. Wiadomo. Korzeń żywokostu ma taką kleistą mazię w środku. Ten kolagen, który jest potrzebny naszym kościom. Więc kroimy najdrobniej jak się da. Można użyć też blendera albo miksera wolnoobrotowego, który wytrzyma. Korzeń jest dosyć kruchy, miękki, łatwo się kroi. No, posiada też takie. Zobaczcie, tak wygląda pokrojony żywokost. Dodałam już co nieco tłuszczu kokosowego. Potem dodam jeszcze tłuszcz gęsi, najlepszy nośnik. No i tak będziemy macerować roślinkę w tłuszczu przez kilka dni. Czyli podgrzewamy, studzimy, podgrzewamy, studzimy. Potem należy ten żywokost odcedzić. Zobaczcie, dojechał już smalec gęsi. Teraz będziemy dodawać 2 razy tyle, ile jest żywokostu, smalcu gęsiego. Mam taką trochę płynną konsystencję, bo nie stał w lodówce.
Ale to właśnie jako jego wałek. Z uwagi na to, że mam dzisiaj dużo żywokostu, będę dodawać kilka słoiczków smalcu gęsiego. Dobrze, żeby to był sprawdzony nośnik, nie jakaś podróbka. Dbamy o to, żeby to wszystko było naturalne, świeże, z dobrego źródła. Mamy budyń. <laughs> Budyń z łoju gęsiego. Przykrył on zupełnie nam żywokost. Nie wiem dokładnie, ile było żywokostu. Ja daję tak objętościowo. 1/4 garnka była, czy może trochę mniej, żywokostu. Więc dodajemy 2-3 razy więcej tłuszczu gęsiego. Po to, żeby on był taki zawiesisty i też ten żywokost, żeby był wyczuwalny. Maść w tej postaci, bo ona się będzie jeszcze trochę macerować. Podgrzewamy ją na delikatnym ogniu, czy tam gazie, po to, żeby te wartości się przegryzły. Natomiast w takiej postaci ta maść może być używana nawet do głębokich odleżyn, bo nie ma żadnej substancji, która podrażnia. W momencie, kiedy go odcedzimy, można go użyć i wykorzystać drugi raz. Odcedzoną pulpę taką żywokostową wrzucamy do alkoholu, może być to spirytus, może być to wódka i tak przechowujemy do następnego użycia. Natomiast ta maść już z odrobiną alkoholu, moim zdaniem, nie nadaje się zupełnie do odleżyn, bowiem alkohol powoduje głębokie rany i podrażnia, więc bałabym się zastosować komuś, kto cierpi. Natomiast w tej postaci to jest czysty, zdrowy tłuszcz, ma masę właściwości odżywczych. Ta maść z żywokostu może być stosowana jako krem do twarzy. Cudowne działanie przeciwzmarszczkowe, odżywcze, masa kolagenu. To, czego nam kobitkom w pewnym wieku już brakuje na twarzy. Żywokost to jakby niweluje. I jest jeszcze jedna rzecz. Wiem, że znaleźć można nalewki żywokostowe i różne tinktury, natomiast u Hildegardy żywokostu nie spożywamy. Używamy go jedynie zewnętrznie, czyli do obolałych mięśni, stawów, kostek, kości, które się goją po złamaniu, tak, kiedy już mamy ściągnięty gips. To działa wspaniale. Tak jak mówiłam, żywokost bez alkoholu, cudowny na rany, nawet głębokie, niegojące się rany. Na skórę, na jako krem, na noc. Natomiast z alkoholem to już jest inaczej. Na stawy może być, natomiast nie na otwarte rany. No i pamiętajcie, nie używamy go, jak tak mawiała Hildegarda, nie używamy go wewnętrznie. Ja jakby jestem pod wrażeniem tego, co pisze i mówi Hildegarda, więc przekazuję średniowieczne informacje.
Zobaczcie, mamy już tak przygotowaną maść, jeszcze jest w formie płynnej. Ona potem stężeje w lodówce w niskiej temperaturze. Jest to tłuszcz kokosowy i tłuszcz gęsi. Najlepiej jest robić z samym gęsiem, natomiast on ma specyficzny zapach i też konsystencję, więc żeby go trochę utwardzić, dodaję też tak nie za dużo tłuszczu kokosowego. I w tym maceracie z żywokostem to jest super połączenie, efekty są znamienite, bo zobaczcie, ile tego robię, bo są takie potrzeby. Zostało nam już niedużo tego żywokostu, teraz trzeba go przelać, żeby odsączyć roślinkę, żeby nam się potem to nie psuło. Zobaczcie, tu trzeba wycisnąć po prostu. No teraz na razie nie będzie. Tego cały czas wydostaje się olej. Odciskamy maksymalnie. Rękawiczki są po to, żeby nie zostało mi to na dłoniach. Im lepiej odciśniemy, tym więcej będziemy mieć substancji czynnej w maści. Odciśnięty odkładamy na bok, bo nam się jeszcze przyda. I teraz znowu, uważajcie, bo wszystko jest tłuste, no bo ciężko, żeby nie było. Przelewamy maść do słoiczków. Potem wkładamy do lodówki, żeby stężała. I zobaczcie, udało się stworzyć około 15 słoiczków maści żywokostowej. I teraz, co dalej? Została jeszcze pulpa. Pulpa żywokostowa, którą możemy przechować do następnego razu, do następnej maści. Trzeba ją po prostu zakonserwować alkoholem. Zobaczcie. Mamy żywokost zakonserwowany w alkoholu. Możemy go przetrzymywać rok, nawet dwa w słoju, ale w ciemnym, zamkniętym miejscu. Potem wykorzystujemy samą pulpę, znowu odciśniętą do alkoholu, w maści. Natomiast taka maść nie nadaje się na rany ani do skóry twarzy. Używamy ją do kolan. Te właściwości z żywokostu przechodzą do alkoholu i naprawdę ma to wielką moc. Można też nacierać kolana samą tą nalewką alkoholową. To też daje radę, natomiast wtedy trzeba skórę natłuścić tłuszczem, żeby nie podrażnić jej i nie wysuszyć. No i to tyle.
Mam nadzieję, że sobie również stworzycie taką wspaniałą nalewkę na bolące stawy i bolące kolana i kości.